Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Sobo albo Ortor, nie wiem, dobra, a więc przejdę od razu do rzeczy. Ten film zrobiłem po to, żeby pokazać wam, jak sprawuje się Windows 7. W moim przypadku to jest wersja Ultimate na bardzo słabym PC. Zaraz wam pokażę, jakiego ja mam PC-ta. Tu widzicie, jak przy nagrywaniu skacze mi, znaczy skacze, no nie skacze, bo już jest maksymalnie 100% zużycia, nie? Ale to tylko przy nagrywaniu, tak jakoś bez nagrywania jest o wiele mniej, ale dobra. Przejdźmy szybko i pokażę wam. Ja nagrywam akurat Camtasia Record 8. No nie wiem, czy to chyba mi się zdaje, że to FPS trochę spadają przez ten program. Jednak no, komputer mam bardzo słaby, ale Windows 7 chodzi. A myślałem, że raczej nie będzie, ale zaraz coś powinno załadować. I tak o, moim zdaniem jako tako chyba lepiej nawet dla mnie jest niż XPEC. No teoretycznie to w sumie szybciej chodzi niż jako tako na XP-ku na tym komputerze. O, teraz właśnie się załadowało, możecie sobie zobaczyć. 1,61 GHz, jednordzeniowy to bardzo słabo, plus jeszcze zainstalowana pamięć RAM to jest 895 MB, nie wiem, czemu to jest 1 GB, ale dobra, spoko. 32-bitowi. No i jak ten system się sprawuje? No, zaraz wam pokażę, jak to wszystko chodzi. Internet najgorzej. No i jak na internecie trochę mi się zdaje, że teraz bardziej laguje filmy, też trochę czasami przecinają, jednak to mówię od kompa tam. Ale dobra, szybko, zaraz wam przedstawię od razu, jaka szybkość jest działania gier. Najpierw pokażę wam to na grze Counter Strike. Tutaj szybko mam akurat tylko 3 gry w sumie. Minecraft, Counter Strike i Metina 2. Jeszcze mam zamiar ściągnąć grę Mu Online, serwer z HyperMu. I tak, dobra, teraz powinno mi się włączyć, zrobię pauzę, zanim mi się nie włączy, bo zazwyczaj mi się długo włącza przy nagrywaniu. A więc dobra. Już mi to się włączyło. Teraz wam pokażę to mniej więcej, jak działa na botach, gdyż serwera tutaj tylko takiego żadnego nie ma i botów też w sumie nie mam, ale zobaczymy, jak to chodzi w ogóle, nie? Czy płynnie, czy nie płynnie. Chcę znowu pauzę. <laughs> Dobra. Teraz opowiem, że tutaj jak patrzę, no to jak przy nagrywaniu jest od razu zużycie tego procesoru 100%, a jak wyłączam nagrywanie, to jest mniej niż 65, do 65 maksymalnie leci. Czyli no, że wiadomo, że jednak to nagrywanie trochę laguje mi. No teraz w sumie widzimy, kurwa, sorry, przycinki, ale no nie wiem, to od programu, bo ja już wcześniej włączałem Counter Strike i dobrze chodził. Teraz zaraz chyba wezmę, zrobię pauzę Camtasia Record, żeby zobaczyć, czy jednak gra się nie będzie ścinała bez nagrywania. Plus jeszcze mam kurwa włączonego Skype'a, więc no. Dobra, no sorry, że takie przycinki, ale to chyba no serio, żebym to frapsem nagrywał, to może by tak nie przycinało.
No dobra, no bez nagrywania nie ma takich przecinek, jak teraz widzicie, chociaż nie wiem, czy u was to będą takie przecinki, ale u mnie są. Bez nagrywania płynnie, zajebiście płynnie chodzi, czyli no tak jak przy nagrywaniu, czyli tak jak zawsze jest, laguje jak chujnia na tym PC, ale to wiecie, na ten programy zawsze mają jakieś tam duże zużycie tego procesoru, czy jakie tam. W sumie to tu już więcej nie mam co pokazywać, a więc w sumie tak o. Czy polecam Windows 7? Jeśli nawet macie te słabe takie komputery, no to dosyć tam polecam, gdyż no RAM to zapewne będziecie mogli mieć mało, ale gigaherców to raczej powinniście mieć dużo, gdyż no gigahercy to są od szybkości komputera, dlatego jak macie już przynajmniej dwurdzeniowy tam po ileś tam gigaherców, no to już sobie spokojnie możecie zainstalować, to powinno dobrze chodzić. U mnie tylko płynnie w sumie chodzi, tylko na grach jak Camtasia nagrywam, no to się ścina, ale pulpit płynnie, to może nie wiem, od czego to jest, ale dobra, tu mam jeszcze, widzimy program Action. Nie wiem, czemu nim nie nagrywałem, ale dobra, spoko, już nie będę. W sumie to mam jeszcze Minecrafta bym pokazał, jednak pewnie nie będzie żadnej różnicy, tak jak w Counter-Strike'u przy nagrywaniu. Bym mógł telefonem nagrać, jednak mi się później nie chce tego przerzucać na kompa. No dobra, to było na tyle w tym filmie. No, mam nadzieję, że nie będziecie surowo komentować. Ktoś miał taki pokaz, czy ten Windows 7 jednak warto na słabym PC instalować. Jak mówię, no możecie, jak widzieliście, jaki ja mam PC, no to zachęcam w sumie. No i dobra. No to było na tyle. Od razu powiem, że gry też się jako tako się mniej ścinają niż na XP, jak miałem. I szybciej komputer chodzi. A dobra, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No i nara.